Witam Państwa, dzień dobry. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Teoria czasu fantomowego i średniowiecze, którego nie było. Materiał 17 stycznia 2020 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, a więc za chwilę zaczniemy. Dodam jedynie do tego tematu, że podobny odcinek chyba robiłem, ale nie akurat ten. To dotyczy prawie 3 wieków, które były dopisane, mówiąc bardzo jasno, dla fałszerstwa, ponieważ w przeszłości bardzo głęboka historia, raczej nie każdy umiał czytać, pisać, czas to się mierzyło od okresu do okresu. Jakby było cały czas obecna epoka, to by było zupełnie inaczej. A więc zaczynamy materiał. Stare przysłowie mówi, że historię piszą zwycięzcy i zwycięzców się nie sądzi, to drugie. Więc czego tak naprawdę nie wiemy o historii sprzed wieków, hipoteza czasu widmowego na pewno zaciekawi niejedną osobę, a z pewnością amatorów historii. Jej genezy należy doszukiwać się w problemach z datowaniem dokumentów pochodzących, jak na wstępnie przypuszczano, z okresu wczesnego średniowiecza. I tak poprzednio wspomniałem, że robiłem taki podobny materiał, ale nie tego typu i nie ten materiał akurat. To bardziej dokładnie chyba będzie w tej kwestii, co myślę, a więc w trakcie badań przeprowadzonych nad archiwami odkryto, że wiele z nich zostało znacznie później niż początkowo sądzono, chociaż ich treść bezpośrednio odnosi się do okresu datowania na 200-300 lat przed spisaniem. Teoria zakłada, że w okresie wczesnego średniowiecza został dodany w wyniku błędu w obliczeniach lub całkowitego działania. Według niej żyjemy obecnie w XXI wieku, ale w XVIII, dokładnie 1700 minus 297 lat, tak trzeba chyba jakoś powiedzieć. Wydaje się to nieprawdopodobnie, by 3 wieki z dziejów ludzkości zniknęło niczym wchłonięte przez czarną dziurę. Rok 614 i tuż po 31 grudnia, następnie nie 1 stycznia 615 rok, ale 911. Tak, rok 911, 11 dobrze słyszeliście. Tak zwana hipoteza czasu widmowego zakłada, że całe 297 lat to czysta fikcja. Tak, ale tak się nie stało. Wynajęto do tego cudownego planu rzesze zakonników, skrybów i fałszerzy, to też trzeba dodać, na zlecenie cesarza Ottona III oraz papieża Sylwestra II.
To ta wielka armia pisarzy miała wymyślić wojny, zawierane pokoje, wyprawy badawcze, a przede wszystkim postacie dla całej Europy, w tym najbardziej znaną jaką był król Karol Wielki, twórca pierwszego zachodniego imperium po upadku Cesarstwa Rzymskiego. Wszystko było dopisane, archeologia się nie zgadza, układ gwiazd na niebie również z tego okresu, żeby potwierdzić oczywiście rok 2024 obecnie, tak aby tego astronomowie zupełnie inny obraz na niebie widzą, bo można ustalić, niż oczywiście jest niż powinno być. Czy tak było? Wiele wskazuje na, że dziś nie mamy 2.15, czyli 2.24 rok, to teraz powinien być 24, a wtedy był 1718. Coraz większa ilość prawdziwych naukowców, badaczy historii zaczyna widzieć w tej teorii prawdę i większe fałszerstwo w historii ludzkości. Z pewnością zadajecie sobie pytania, po co? Ja też sobie je zadałem. Po co cesarz i papież mieliby uknąć tak wielki spisek, w którym zginęło kilka tysięcy zakonników? Dokumentacja, co potwierdzają badania radiologiczne, jak i na zawartość pyłków potwierdzają tę tezę. Co więcej, dokumentów z tego okresu jest jak na lekarstwo. Dlaczego nikt nie zna daty i miejsca urodzenia wysoko urodzonego ojca współczesnej Europy Karola Wielkiego? Z tego co słyszałem, to była postać fikcyjna i wymyślona oczywiście na potrzeby właśnie takich oczywiście rzeczy. Ba, co się stało 28 stycznia 814 roku. Dlaczego akurat tą datę podaje się za śmierć Karola Wielkiego, skoro nie wiadomo, gdzie zmarł i gdzie jest pochowana i 1 i 5 najważniejszych osób pierwszych 10 wieków Europy, poza dwoma malutkimi dokumentami powstałymi cudzysłów za życia Karola Wielkiego, wszelkie inne pochodzą z okresu panowania Ottona III. To on i jego dwór narobił legendy i opowieści o twórcy imperium, ale do meritum to Otton chciał zostać cesarzem nowego tysiąclecia, nowej ery państwa chrześcijańskiego, ale niestety żył w okresie przed rokiem 700.
Dlatego wymyślił sobie 300 lat, dzięki czemu stał się cesarzem roku tysięcznego. Przy okazji papież Sylwester III stał się papieżem tysiąclecia i z nową siłą mógł wprowadzić rządy chrystianizacji nowych terenów Europy Wschodniej, jak i powoli wprowadzać w życie wyprawy krzyżowe. Dodatkowo przebiegły papież pozbył się konkurentów coraz głośniej upominających się o swoje do miana stolicy papieskiej poprzez sfabrykowanie dokumentu o nazwie Donacje Konstantynopola. To ten stary dokument potwierdzony przez Pepina Krótkiego pozwolił na stworzenie państwa watykańskiego z ziemniakami, prawami politycznymi oraz wojskiem. Jeden dokument, którego 500 lat nikt nie widział, nikt na niego nie zwracał uwagi, powołał do życia państwo, które nagle stało się mocarstwem. Cała historia została by szybciej wykryta, a nie dopiero w latach 80. XX wieku, gdyby nie wtajemniczenie następców Sylwestra II. To dzięki Grzegorzowi XIII, ten co stworzył niby kalendarz gregoriański papież, udało się zatuszować brakujące lata poprzez reformę kalendarza. Właśnie o to, co mówiłem, możliwe, że tak było. Niestety dla kłamstwa to właśnie ta reforma kalendarza, która miała ukryć je, dała dla wielu naukowców wiele do myślenia i spostrzegli oni mistyfikację sprzed 1000 lat. To da się rady obliczyć, sprawdzić za pomocą kalendarza tego gregoriańskiego i przeliczyć lata w stosunku do kalendarza Juliusza Cezara, bo też właśnie na tym zasadzie to działało. Dowodów jest mnóstwo, jak wspomniane donacje Konstantyna, gdzie zamiast jednej prawdziwej nazwy Bizancjum pojawia się Konstantynopol, a później Istanbul. Czy takie fałszerstwo było możliwe? Czy badania, które nadal trwają, dadzą nam jasną odpowiedź? Większość historyków odrzuca teorię czasu widmowego z przyzwyczajenia, z braku namacalnych dowodów. Wszystkie niemal dokumenty Biblioteki Papieskiej na temat Sylwestra II zostały utajnione oraz z przyzwyczajenia. A prawda?
Mnie tematem zainteresował nauczyciel historii przygotowujący do matury i po wielu latach zdobyłem materiały rozmów i wierzę i widzę tą najpiękniejszą, niemal idealną cudzysłów zmianę teorii ludzkości, jeśli zdamy sobie sprawę z ogólnej ignorancji, poprawności polityczno-religijnej i analfabetyzmu spowodowanego powszechną edukacją niewolników, którym wpaja się iluzoryczny obraz świata zbudowanego chyba na kłamstwie i hipokryzji, tak trzeba powiedzieć, na autorytecie władzy, no to na jedno wychodzi. To dochodzimy do dziejowych kłamstw wywierających wpływ na wyimaginowany światopogląd, który jest podstawą utraty tożsamości rdzennej opartej na idei samostanowienia. Czas fantomowy. Na początku lat 90. Herbert Ilg zaproponował wprowadzenie pojęcia czasu widmowego, który zapewnił wieki martwe nieistniejącymi wydarzeniami kreowanymi na potrzeby władzy świeckiej i kościelnej nad światem. Bardzo szybko analityka systemów sprowadzono do parteru, a jego teorię zakopano bardzo głęboko pod stertą dezinformacji i poprawnych politycznie przemówień. Mediewistyka jest kolejną formą wymyślonej nauki, która utrzymuje ciemny lud dostosowany za pomocą edukacji do realiów iluzorycznej współczesności. Mediewistyka to dyscyplina historyczna zajmująca się różnymi zagadnieniami epoki średniowiecza. Współcześnie sięga także do rezultatów badań archeologii i etnografii. 70% dokumentów stworzonych w tak zwanym średniowieczu jest fałszerstwem, którego gigantyczny rozmiar odkrywany jest każdego dnia. Fałszerstwo tworzone przez księży pozwoliło zdobyć Kościołowi władzę, na drodze której nie mogli stanąć przypadkowi analfabeci, pozbawiając się ziemi i godności na rzecz wiary i usankcjonowanego prawnie poddaństwa. Jednym zagrożeniem fałszerstwa są i byli mistycy, magowie i alchemicy z Bliskiego Wschodu. Wojny religijne napędzane nienawiścią do intelektualnej konkurencji były wojnami o władzę nad ludźmi i dobrami naturalnymi.
Dowody w postaci zapisków kronikarzy chrześcijańskich wydają się być archaiczną formą literatury sci-fi, która uzbrajała legend i mity w dowody piśmienne. W tym samym okresie na zlecenie Kościoła powstawały liczne rzeźby gobelinami i malowidła, tworzące mit nieistniejących władców. Wydarzenia i bohaterowie byli wymyślani na ogromną skalę. Fałszowanie dekretów oraz rozwiązań papieskich dawało zakonom władzę nad ogromnymi przestrzeniami ziemskimi, które były nadawane klasztorom na mocy fałszywych nadań papieskich, cesarskich i królewskich. W 1228 roku Krzyżacy otrzymali w dzierżawę ziemię chełmińską. Zakon na podstawie sfałszowanego dokumentu Konrada, który nadawał im ziemię chełmińską w wieczyste posiadanie, otrzymał w 1234 roku bullę papieża Grzegorza IX, uznającą pełnię władzy Krzyżaków w tym regionie, korzystając z poparcia cesarstwa, papiestwa i własnej siły militarnej, przystąpili do budowy państwa zakonnego. W Polsce nie dostrzeżono niebezpieczeństwa i chętnie udzielano im pomocy. Podobnie jak i obecnie czynią, to się niczym wtedy nie różniło od obecnej chwili, mówię o pewnych zdarzeniach. Jeśli spojrzeć na dokumenty wyprodukowane od VIII do XV wieku, możemy zobaczyć absurd dzisiejszej rzeczywistości namalowanej średniowiecznymi dekretami nadań. Wprowadzenie alfabetów narodziło epokę kłamstwa i fałszerstwa, oszustwa też i hipokryzji, bazującego na kastach uprzywilejowanych, czerpiących zysk z fałszerstwa i pracy wiernych niewolników. Oczywiście znajdują się malkontenci, wierzący w nowy porządek świata i obrońcy licznych fałszywych idei, opowiadających o poprawności politycznej i religijnej. Zwrócić w tym miejscu należy uwagę na fakt, że w owym czasie pisać i czytać potrafiło niespełna 3% społeczeństwa operującego legendami oraz imionami następujących po sobie królów, papieży i panów. Jednym zagrożeniem dla świata chrześcijańskiego byli mistrzowie i magowie arabscy, przeciw którym wysyłano kolejne wyprawy krzyżowe trwające po dziś dzień. I dużo bardzo oni przegrali i to trzeba powiedzieć jasno.
I Arabowie używali już wtedy kalendarza islamskiego, albo i można przełożyć na kalendarz islamski i oczywiście Juliusza Cezara, i wtedy się bardzo szybko uchwyci wszelkie błędy. To trzeba jasno powiedzieć. Islamskiego, który nie mógł naprowadzić Europejczyków na ślad fałszerstwa. Inne rachuby czasu, takie jak rachuba bizantyjska czy hebrajska, nie tworzyły zagrożenia, ponieważ zostały one na szeroką skalę wprowadzone w XX wieku i noszą w sobie podobne manipulacje. Jedną rachubą czasu zagrażająca chrześcijanizacji Europy była rachuba lechicka, której wszystkie pozostałości były starannie niszczone. Chronologia słabszej cywilizacji ugięła się pod naporem cywilizacji silniejszej, która przejmowała kluczowe daty historyczne i wstawiała pomiędzy nie fałszywe wydarzenia. Epoka karolińska czy epoka rodu Ludolfingów cechuje się minimalną ilością znajdowanych artefaktów kojarzonych z epokami poprzedzającymi lub następującymi po nich. Kiedy zwrócono uwagę naukowcom na ubogość znajdowanych artefaktów, nagle w próżni zaczęto tworzyć artefakty tworzące mit wymyślonych epok. Przykładem jest tutaj klasztor z Francimesi, którego opis został sfałszowany w zachodniej Virginii, a polskiej wersji nie doczekał się wcale. Klasztor, który 40 lat temu uważany był za romański, został przesunięty w czasie do czasów karolińskich, a dziś do czasów przedkarolińskich. Dzisiaj datuje się go na 782 rok. W owym klasztorze wisi największy krucyfiks pochodzący z roku 900. Ten sam krucyfiks rok wcześniej wisiał w kościele niedaleko miejscowości Freising 1159-1250 i był datowany na około 1200 rok. Dendrochronologia, czyli nauka o drzewach, trzeba powiedzieć w taki sposób z greki, błędy w latach 600-900 datowane metodą C14, wiek względem innego datowania, są metodami wprowadzającymi więcej błędów niż faktów historycznych. Otóż sosny potrafią wytwarzać w ciągu jednego roku dwa słoje, a w innych latach żadnego. Co więcej różnice w słojach zależne są od regionu występowania danego drzewa. Przez pewien czas do datowania europejskich artefaktów używano sosny amerykańskiej.
Obecnie istnieją tysiące metod stosujących dendrochronologię, przepraszam, i żadna z nich nie daje odpowiedzi na podstawowe pytania. Według danych porównywawczych w okresie łączących antyk ze średniowieczem 300 lat nie wykryto żadnych próbek drewna odnoszących się do owego mistycznego czasu. Metoda C14 jest tak niedoskonała, że różnica wynosząca 300 lat jest formą błędu statystycznego. Większość datowań ma błędy rzędu plus minus 80 lat przez wahania atmosferyczne. Błędy obu metod się uzupełniają, bowiem kalibracja metody C14 odbywała się za pomocą metody dendrochronologicznej, a metoda dendrochronologiczna była kalibrowana za pomocą metody C14. Królowie polscy wytraceni z podręczników historii są przykładem użytecznych marionetek, czyli pożytecznych idiotów, tak trzeba powiedzieć, albo szabesgojów, które po sprzedaniu Lechii i rodów lechickich mogły przejść do działu bajek, legend i mitów. Za obecny stan tak zwanego państwa oraz za brak tożsamości rdzennej podziękujcie następującym osobom, które sprzedały Lechitów jak niewolników w 669 roku, 966 magia liczb. Jeszcze mogę dodać wyborcom w chwili obecnej również trzeba podziękować, bo też doprowadzili do pewnych rzeczy, co się wydarzyło oczywiście. I ponad prawie 99% to sama patologia była tutaj. To trzeba powiedzieć jasno. Lech I, Lech II, Wizymir, 13, 12, przepraszam, wojewodów. Grakus, wel Krakus, Krak, Lech III, król Wanda, 12 wojewodów, Leszek IV, Leszek V, Leszek VI, Leszek VII, Popiel I, Popiel II, Piast, Semowit, wel Siemowit, Leszek VII, wel Lestek, Zemomysł, wel Siemomysł. Fałszowanie dokumentów ma tylko jeden cel. Jest nim kształtowanie pomyślnej przyszłości dla kolejnych pokoleń władzy. To już się zaczyna sypać, rozpadać i bardzo dobrze. Oby ten syf korporacyjny i tak zwany systemowy upadł jak najszybciej, bo to jest demoniczny w 100%. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.